Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj z dobrze znanej Wam Polanki. Muszę przyznać się Wam, że wybierałam się na nią godzinkę wcześniej, ale nagle zrobiło się zupełnie ciemno, lunął deszcz połączony z gradem i musiałam pozostać w domu. Ale bardzo dobrze się stało, bo to był taki błogosławiony czas dla mnie i dla mojego męża. Mogliśmy rozwiązać pewien konflikt, pewną sytuację trudną, która się wytworzyła między nami. I to był taki moment zatrzymania się, wejścia w ten konflikt po to, żeby go rozwiązać. I muszę Wam powiedzieć, że w całej tej sytuacji bardzo pomocne okazało się dzisiejsze Słowo Boże. Ono mi wytyczyło pewien kierunek, pewien sposób postępowania, pewien sposób patrzenia na to, co się dzieje. I dzięki temu, myślę, przeszliśmy zwycięsko przez ten taki może niewielki, ale jednak trud. Zaraz Wam powiem o konkretach, a teraz przeczytajmy fragment Pisma Świętego. To jest czytanie z księgi proroka Jonasza. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak powiedział Pan. Niniwa była miastem bardzo rozległym, na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał i głosił: jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu. Ogłosili post i przyoblekli się w wory od najstarszego do najmłodszego. Doszła ta sprawa do króla Niniwy. Powstał więc z tronu, zdjął z siebie płaszcz, przyoblókł się w wór i usiadł na popiele. Z rozkazu króla i jego dostojników zarządzono i ogłoszono w Niniwie, co następuje. Ludzie i zwierzęta, bydło i trzoda niech nic nie jedzą, niech się nie pasą i wody nie piją. Ludzie i zwierzęta niech przyobleką się w wory, niech żarliwie wołają do Boga. Niechaj każdy odwróci się od swojego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Kto wie, może się zwróci i ulituje Bóg. Odstąpi od zapalczywości swego gniewu i nie zginiemy. Zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania i ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. Moi drodzy, dlaczego mówię o tym, że to słowo mnie przeprowadziło przez ten konflikt w taki sposób zwycięski? Bo ja w tej całej sytuacji odwróciłam trochę swoje myślenie. Głównym punktem mojej koncentracji nie było to, co zrobił mój mąż, i co mi się w nim nie podoba, w jego zachowaniu, ale starałam się zobaczyć i wsłuchać w to, co on mówi na mój temat. I zobaczyć, że we mnie też jest pewien problem. I zobaczcie, myślę, że to jest bardzo ważne w naszych relacjach międzyludzkich, w relacjach rodzinnych, ale także w naszej relacji z Bogiem, żebyśmy mogli zobaczyć to, co w nas jeszcze nie gra, żebyśmy nie udawali jakichś ludzi doskonałych, niewinnych i nie myśleli tylko o tym, co ktoś robi niedobrze, ale zastanowili się, co ja mogę zmienić w sobie, aby polepszyć tą całą sytuację, aby polepszyć tą relację. Piękna jest postawa Niniwitów. Piękna, zachwycająca. Dlaczego oni się nawracają? Bo oni zaczynają zdawać sobie z tego sprawę, że każdy z nich ma wpływ na to zło, które się dzieje wokół, z powodu którego Bóg chce zniszczyć Niniwę. Oni nie wchodzą w taką postawę oskarżania innych, bo ty robisz coś źle, bo to mój sąsiad robi coś źle. Ja w sumie no nic w życiu złego nie zrobiłam, nie zrobiłem. No ale popatrz na tego człowieka, jak on żyje. Gdyby mieszkańcy Niniwy myśleli w taki sposób, Niniwa zostałaby zniszczona. Ich myślenie jest zupełnie inne. Każdy z nich bierze odpowiedzialność za tą całą sytuację, bo każdy wchodzi w pokutę. Zobaczcie, i uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i przyoblekli się w wory od najstarszego do najmłodszego. Nawet król bierze w tym udział, bierze też odpowiedzialność za tą całą sytuację. Moi drodzy, to jest jakiś klucz do zmiany nas samych, do zmiany relacji z innymi ludźmi, do zmiany właśnie też naszej relacji z Bogiem, abyśmy my spojrzeli w siebie, spojrzeli w swoje serca i zobaczyli, że no nie są one wcale takie idealne, żebyśmy je zobaczyli w prawdzie. One są umiłowane przez Boga, tak, ale dużo pewnie jest w nich jakiejś nieprawości.
Dużo jest obszarów, które są chore, które wymagają przemiany. W każdym z nas. Nie ma ludzi idealnych. I moi drodzy, może my dlatego czasami przeżywamy ten Wielki Post w taki sposób trochę byle jaki. Nic się nie zmienia po tym Wielkim Poście w naszym życiu, bo my właśnie nie sięgamy do wnętrza swoich serc. My nie patrzymy, co się w nich dzieje i nie staramy się przeżywać tej pokuty jako czasu nawracania własnego serca. Nawrócenie, czyli zmiana myślenia, zmiana kierunku, metanoja, o której mówiliśmy sobie. Zwrócenie się ku Bogu. Oni to zrobili i to ich uratowało. Czyli post ma sens wtedy, kiedy porusza nasze serca, kiedy coś się zaczyna w tych sercach dziać. Tutaj jest bardzo ważna jeszcze inna sprawa. To, że mieszkańcy Niniwy uniżyli się przed Bogiem. Czyli można powiedzieć, że skruszyli swoje serca przed Bogiem. Co to znaczy serce skruszone? Dzisiaj psalm mówi: sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość, obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Co to znaczy mieć skruszone serce? To takie serce, któremu jest przykro, że zrobiło coś źle. Człowiek, który ma skruszone serce, cierpi z tego powodu, że uczynił zło. Jest mu bardzo przykro z tego powodu. Chciałby, żeby to się w ogóle nie wydarzyło i nie chce już więcej tak postępować. Skruszone serce to serce, które uznaje swoją grzeszność, które widzi nieprawość i przychodzi do Boga po to, żeby Bóg obmył je, żeby je uświęcił, żeby je wzmocnił swoją łaską. Mi się też skruszone serce kojarzy z takim, wiecie, fizycznym skruszeniem, czyli takie zniszczenie tego serca, po to, by Bóg mógł je odbudować na nowo. Czyli ja przychodzę do Boga z takim połamanym, pokruszonym sercem, z takim sercem, które sobie nie radzi, które widzi swoją słabość i proszę: Boże, Boże, uświęć mnie, Boże, zabierz mi to kamienne serce i daj mi serce z ciała, serce, które będzie kochać Ciebie, kochać drugiego człowieka. Mieszkańcy Niniwy skruszyli swoje serca przed Bogiem i to ich uratowało. Zobaczcie, oni uznali tą nieprawość swoją i uniżyli się przed Bogiem. Te znaki pokuty, które im towarzyszyły, a więc te wory, które wkładali na siebie, popiół, ym, brak jedzenia, brak picia, one wyrażały tą skruchę serca, to uniżenie się przed Bogiem, pokorę. One wyrażały pokorę tych ludzi. Mieszkańcy Niniwy to byli Asyryjczycy, to byli poganie. I poganie uwierzyli Bogu i ukorzyli się przed Bogiem. Ale żeby ukorzyć się przed tym Bogiem, najpierw musieli Mu uwierzyć. Uwierzyli Bogu, to jest powiedziane, i uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu. Wiara. Od wiary rozpoczyna się pokuta. Najpierw musi być wiara, że Bóg jest święty, że Bóg wie lepiej niż ja, że Bóg ma najwspanialszy plan, że Boże prawo jest dobre, prowadzi ku życiu. I jeśli ja odchodzę od tego prawa, to wchodzę w śmierć, to wchodzę w zniszczenie. Grzech prowadzi mnie do zniszczenia. Właśnie grzech tych Niniwitów mógł doprowadzić do zburzenia miasta. Zobaczcie, jak to jest pokazane obrazowo. Grzech prowadzi do zburzenia mnie, do zburzenia miasta, którym jestem ja. Popatrzmy na to tak osobiście. Gdyby przyszedł dzisiaj do ciebie Jonasz, drogi bracie, droga siostro, i powiedział: nawróć się, bo będziesz zburzony, bo będziesz zburzona, bo taki styl życia, taki sposób życia, takie wybory, których dokonujesz, one doprowadzą cię do zburzenia. Nawróć się. To co byś zrobił? Co byś zrobiła? Czy powiedziałbyś, powiedziała, to mnie nie dotyczy, przecież ja nic takiego strasznego nie robię w życiu? Czy może jednak sięgnąłbyś, sięgnęłabyś do swojego serca i być może znalazła tam coś, co trzeba by oddać Bogu?
aby On to uświęcił, aby On to przemienił. Bo pamiętajcie, moi drodzy, że własnymi siłami to my naprawdę nie za wiele możemy zrobić. Ale oddając Bogu swoją słabość, możemy uzbroić się w Jego moc, możemy otworzyć się dla Jego mocy. Każda słabość oddana Bogu jest szansą, żeby weszła w nas Boża moc. Znamy te słowa, moc w słabości się doskonali. Jeśli słabość oddajemy Bogu, to pozwolimy, aby to Bóg ją wypełniał, a On jest mocniejszy. Moi drodzy, Bóg może nam naprawdę bardzo mocno pomóc i chce nam pomóc w wyjściu z tych naszych różnych problemów, różnych grzechów, tego, z czym sobie nie radzimy, ale potrzebuje naszej otwartości, naszej wiary, naszej skruchy. Dzisiaj, kiedy byłam na mszy świętej, przykuły dwa momenty moją uwagę tak mocno, właśnie w kontekście tych dzisiejszych czytań. Pierwszy to jest akt pokuty, gdzie mówimy: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłam myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Wydaje mi się, że jeśli wypowiadamy ten akt szczerze, to właśnie to jest moment, kiedy Bóg może nas umacniać swoją łaską. Ja oddaję Mu tą swoją słabość, tą swoją nieporadność, po to, żeby On to przemienił. Uznaję przed Nim to. Kruszę to moje serce twarde przed Nim, przed Bogiem, który mnie kocha. I drugi moment to jest moment przed Komunią Świętą. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. I tu podobnie, jeżeli wypowiadam te słowa z wiarą, daję Bogu przestrzeń do tego, żeby mógł wejść i mógł mnie uzdrowić. Powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja, czyli moja dusza potrzebuje uzdrowienia. Zobaczcie, powtarzamy to nieustannie we mszy świętej. Nie ma czegoś takiego, że w pewnym momencie życia jestem już taka doskonała, że nie muszę tego mówić. Będę musiała to do śmierci mówić, że potrzebuję tego uzdrowienia, potrzebuję, Boże, żebyś mnie dotknął swoją łaską. I Bóg będzie coraz więcej przemieniał w tym sercu, coraz więcej będzie tam Jego obecności, a coraz mniej mnie po prostu, tych moich słabości. Obyśmy nie byli podobni do tych ludzi, do których dzisiaj Jezus kieruje bardzo ostre słowa w Ewangelii.
To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Plemię przewrotne, plemię, które nie słucha Chrystusa, które nie widzi Chrystusa, nie dostrzega Jego miłości, Jego obecności, które żąda tylko znaków, a nie sięga w głąb serca swego, by tam zobaczyć brud, nieprawość i oddać ją Bogu. I Chrystus przestrzega, że ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu. Zobaczcie, ludzie, ci, którzy byli poganami, powstaną na sądzie przeciw ludziom wierzącym. Ale czy tak naprawdę wierzącym, czy tylko podających się za wierzących? Moi drodzy, wszystko się zaczyna na dnie serca ludzkiego. I tam się toczy walka. Czy ja oddam to serce Bogu, czy ja pozwolę, by to serce było takim moim sercem, w którym ja sobie sama robię porządki, albo nawet nie chcę do niego zaglądać. Nie interesuje mnie to, co tam jest. Mamy Chrystusa, mamy sakramenty święte, mamy Słowo Boże, mamy Boga Emanuela, Boga, który jest z nami i który chce nam towarzyszyć, chce nam pomagać przechodzić przez różne ciemności w naszym życiu. Wykorzystujmy to, wykorzystujmy czas, który mamy, po to, by przybliżać się do Boga, by się po prostu nawracać, by nie doprowadzić do tego, aby nasze życie runęło tak, jak mogła runąć Niniwa. Uczmy się od mieszkańców Niniwy. To musieli być piękni ludzie. Urzekli mnie dzisiaj ci Niniwici, dlatego wiersz, który napisałam, zatytułowałam Moja Niniwa. Posłuchajcie go na koniec.
Kruszę przed Tobą moje kamienne serce, Panie. Proszę, sercem z ciała obdaruj mnie. Zabierz to, co chore i grzeszne, niech Twój duch w moim wnętrzu porusza się. Wiem, że Ty nigdy nie gardzisz człowiekiem, który przed Tobą uniża się. Lecz właśnie takiemu przynosisz ratunek, właśnie takiego kąpiesz w łasce swej. Proszę, dotknij prawdziwej mnie, takiej małej, słabej, nieporadnej, spragnionej miłości Twej. Wierzę, że tylko otwartość, szczerość i pokora czynią miejsce dla mocy Twej. Więc proszę, niech one na stałe we mnie zamieszkają. Niech cud nawrócenia Niniwy także moim udziałem stanie się. Kochani, życzę Wam i sobie pięknego, błogosławionego dnia, ale także tego, byśmy stali się podobni do mieszkańców Niniwy, byśmy uwierzyli Bogu i weszli w to zaproszenie do nawrócenia. Trzymajcie się cieplutko. Z Panem Bogiem. Pa!